Witam, kochani, bardzo serdecznie, witam wszystkie raki. Dzisiaj oczywiście tarot intuicyjny mój dla Was. Na pewno wyrocznia boskiej obfitości na koniec i rada, co Was uzdrowi. No dobrze, zaczynamy. Ja sobie tutaj na bok wezmę i zaczynamy od raka. Zaczynamy, znaczy się od raka. Zaczynamy, moi drodzy, od sprawy, co będzie dla Ciebie najważniejszego w tym miesiącu. To, co jest najważniejsze w kwietniu. Praca, dobry status, rozwój, walka o byt, walka o pracę dla raka. Będziecie walczyć jak nie wiem kto, jak lew, chociaż jesteście spod raka. Będziecie walczyć. Tu może być konkurencja w pracy. Tu może być, moi drodzy, jakieś bardzo mocne zaangażowanie w szkolenia, w rozwój osobisty. Będziecie walczyć, pracować i nie poddawać się. Nie bójcie się konkurencji. Kto jest oryginalny, nie boi się konkurencji. Kto oczywiście jest kopiuj wklej, <laughs> jak ja to mówię, to już gorzej, ale jak macie oryginalną swoją, moi drodzy, metodę pracy i działania, to oczywiście będzie tu wielki rozwój. Czy, czy coś Ci się powiedzie? Co Ci się powiedzie? Co Ci się uda? Uda Ci się przezwyciężyć problemy, kłótnie, uda Ci się przezwyciężyć to, co było trudne dla Ciebie, toksyczne. Odejdziesz od toksycznych osób, od przeszłości i uda Ci się osiągnąć spokój. To będzie dla Ciebie bardzo, bardzo potrzebne dla Twojej mentalnej strony życia. Odejście od kłótni, sporów, toksycznych osób, to będzie naprawdę plusem i to wyjdzie Ci bardzo dobrze. Twoje uczucia, co w uczuciach będzie najważniejszego? W uczuciach, w uczuciach, moi drodzy, troszkę blokady u raka. No niestety tutaj będzie walka bardziej w pracy, a w uczuciach będzie przestój, blokada. Jesteście bardzo dojrzałymi, mądrymi osobami i będziecie wybierać rozsądnie. Tu oczywiście uczuciach będziecie kierować w stronę swojej rodziny, domu. Nie będziecie szukać nowych związków, tylko będziecie mądrze rozmawiać i szukać konsensusu razem z rodziną, porozumienia. Będzie też trochę czas na odpoczynek właśnie w uczuciach, może jakąś separację chwilową. Może gdzieś wyjedziecie i będzie taka przerwa w uczuciach. Wyjedziecie sami na przykład. Coś w tym rodzaju w uczuciach. W finansach, kochani, teraz. Nowe finanse się pokazują, różne drogi zarobku. W finansach będziecie coś korzystnie kupować i sprzedawać. Finanse będą naprawdę ciekawe, bo wchodzi coś nowego. Nie będzie tutaj bardzo dużo tych finansów, bo wiadomo, jak zaczynamy coś nowego, to zawsze jest początek trudny, ale tutaj <clears throat> z korzyścią coś kupicie albo sprzedacie. Też kobieta, która stanie na waszej drodze, może być trochę konkurencją dla was, ale pamiętajcie, oryginalni ludzie nie mają konkurencji. Mają, ale się nie boją, tak? Tutaj też możecie z tą kobietą mieć jakąś współpracę. Kobieta bardzo żywiołowa, kontaktowa i być może ona trochę da wam tutaj, moi drodzy, jakiś znak, pokaże coś, co ona, w co ona na przykład weszła kiedyś. Kobieta gdzieś z daleka, która może jest trochę kontrowersyjna, może czasem bulwersująca, ale pomocna. Da jakąś wskazówkę. I zdrówko. Co będzie dla Ciebie najważniejszego, na co zwrócić uwagę w zdrowiu? Zwróć uwagę na nerwobóle, stany jakieś lękowe też, bo tutaj może być spadek energii, ograniczenie takie w układzie pokarmowym, czegoś może brakować. Zobacz, przyjrzyj się swojej diecie, może czegoś brakować w tej diecie, jakichś produktów. Zażywa jakieś suplementy diety. Zdrowie ci się poprawi, jeśli ty zmienisz swój styl jedzenia i mm, nie zamartwiaj się, bo zamartwianie powoduje u ciebie jakieś nerwobóle, uciski. <clears throat> Może to być układ krwionośny albo też układ pokarmowy. Też wystrzegaj się y, jakiegoś bólu w dolnej części kręgosłupa. To może być rwa kulszowa powracająca u ciebie. I rada, kochani, rada dla Was na kwiecień.
Nie wydawaj wszystkiego, co masz, nie pokazuj całego portfela, bo możesz dużo zarobić, ale możesz też dużo stracić poprzez wydatki nieprzemyślane na imprezowanie i na jakieś, moi drodzy, tutaj, mm, no ja bym nie nazwała to pasją, na jakieś takie przyjemności, bo to oczywiście też nie będzie dobre, ale pamiętaj o tym, żeby nie zamartwiać się i nie powracać do przeszłości, bo przyszłość przed tobą jest dobra. Tylko musisz wyzwolić się ze starych lęków i ze starej, moi drodzy, niepotrzebnej przeszłości. I tutaj dla Was wyrocznia, wyrocznią boskiej obfitości pokazała się zmiana. Kiedy ego w końcu dostrzeże szaleństwo w próbie kontrolowania wszystkiego, dojdziesz do świętego rozdroża w swojej własnej ewolucji. Na pewno coś zmienisz w tym miesiącu dla Ciebie ważnego, może właśnie w sposobie zarabiania, w sposobie stylu życia i ta zmiana Ci jest niezbędnie potrzebna. Kochani, co Cię uzdrowi w tym miesiącu? O, dwie karty. Dobrze. Uzdrowi Cię boska synchroniczność, czyli góra Cię uzdrowi. Dużo błogosławieństwa, które na Ciebie spłynie. I poddanie się i uwolnienie. Jeśli poddasz się, odpuścisz troszeczkę pewne sprawy, być może związane właśnie z kontrolą swojego życia czy innych, poddasz się w jakiejś kwestii niepotrzebnej dla ciebie, to będzie wielkim uwolnieniem dla właśnie raka w tym miesiącu. No dobrze, kochani, piękny horoskop dla Was. Cóż chcieć więcej? Cudne zmiany nadchodzą i tego się trzymajmy. Pozdrawiam bardzo serdecznie, dziękuję za uwagę, do usłyszenia.